Hej ekipa, witam was Staniu, witam was na premierze gry The Block. Podobno jest to najmniejsza na świecie gra o budowaniu miasta, a przynajmniej tak producent, czyli Paul Shepnev, jest to jedna osoba, która tworzy ten tytuł, opisuje swoją właśnie produkcję. Gra na Steamie pojawiła się szesnastego grudnia, w większości ma pozytywne recenzje, a co ciekawe, wydawcą jest studio Future Friends Game, które znamy na przykład z takiego tytułu jak Omno, przy którym bardzo dobrze się bawiliśmy, więc jeżeli oni wzięli pod skrzydła taką małą produkcję, to to może być całkiem przyjemne w rozegraniu. Zobaczmy w takim razie, jak tutaj to się prezentuje. Zaczynamy od mega małego, o tym co nam twórca, twórca zapowiedział. I na czym to polega? Tutaj stawiamy różnego rodzaju elementy, ale słuchajcie, nie mam nigdzie, tak, nie mam nigdzie tutaj możliwości edycji, mogę tylko wybrać losowe elementy, jakie tam są. Help, mamy także podpowiedź, jakich używamy, Q I E możemy sobie obracać do woli, R także możemy resetować, dobrze pamiętać, żeby resetować. Mogę coś tutaj zablokować, jakieś obracanie, jakieś nowe coś, elementy. O, dużo informacji. De facto póki co stawiamy jakieś budyneczki, jakieś drzewka. Pomoc możemy zamknąć, tutaj kolejna jakaś pole, poletka. O, tu zrobimy taki mały ryneczek. No i faktycznie coś tam się dzieje w tym świecie. Jest tutaj coś takiego przyjemnego, klasycznego i proszę, taka to oto struktura się wygenerowała, o, nawet przyjemnie, przyjemnie, dobrze. Jeżeli byśmy chcieli teraz sprowadzić ten średni, to jak to będzie wyglądało? O, to jest taki już mniej więcej lasek, jakiś domek możemy obrócić. Tutaj możemy też jakieś drzewka dostawić, a to będzie jakieś pole, puste pole. Okej, niewymiarowe. Co budujemy tutaj teraz? Jakąś może gospodę albo zagrodę. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Albo twierdzę. No nie, na, na twierdzę to jednak chyba za mało. O, nad lampy mamy tutaj, mamy jakieś... Nice, podoba mi się. Możemy jakieś... W sumie jakąś dzielnicę, może to nie, ale jakieś małe... Mały dom, domek. A co ciekawe, nie możemy postawić tu, muszą się bloki stykać. Nie ma tak, że stawiamy byle gdzie. Musimy patrzeć na to. O! Już wiem, co to będzie. Kościółek, słuchajcie, mamy kościółek. Budowaliśmy kościółek. Czy taki wiejski, albo bardziej to klasztor. Na klasztor mi pa- pasuje. Tak, zdecydowanie pasuje mi to na klasztor. Takim to akcentem budowaliśmy. No, sympatycznie się zapowiada. Dobrze. A teraz, jeżeli ja bym chciał wybrać large, albo wiecie co, X large. Zobaczmy, co tutaj No tutaj to możemy się pobawić. Naprawdę. I to jest, przyznaję, taki tytuł typowy dla osób, które no, chcą sobie coś poklikać, popatrzeć, coś jakieś, jakąś symulację zbudować. I na przykład, wiecie co, zmienimy kolorystykę, bo trochę ciemna, albo ewentualnie taka, o, niebieski, mój kolor, jak najbardziej to postawimy tak. Powiem, że za każdym razem drzewko powstaje, nie, nie za każdym razem. Każdym razem coś innego może powstać. Dobra, o, mamy znowu niebieski. Myślałem, że jednak jest za każdym razem to samo. Wiecie co, ja teraz spróbuję zbudować jakąś twierdzę. Właśnie, jakąś twierdzę tutaj zbudujemy z tego elementu, z tych elementów. Pytanie, czy nam to podoła. Stawmy tutaj, tak. Tu jakieś lampy z tej strony. Tutaj będzie las, albo tutaj damy wieżę. Nie mogę resetować, nie mogę cofać ruchów. Nie ma takich opcji tutaj. Ale bazujemy na tym, co mamy. Idziemy w tym kierunku znowu, jakaś wieża tu. Jakiś las będzie tak, jak miało być. No i powoli, powoli możemy sobie tak budować, tworzyć faktycznie ten świat. Tylko że wiecie co? Spróbuję jeszcze raz zresetować. Zielony. Nie chcę zielony, nie chcę czarnego. Ma być niebieski. O, i tak. Tutaj będzie baszta. No, będzie tak. Choć w sumie, kurczę, wiecie co? <laughs> Nie mogę się zdecydować, jak miałby ten świat wyglądać. Dobra, klikamy, zobaczymy, co nam wyjdzie, czy nam wyjdzie coś sensownego, czy wyjdzie jakiś byle, byle jakość. Zobaczymy, póki co stawiam sobie po kolei, jak tam będzie się prezentować. Jakieś targowisko mamy, tutaj mamy też jakieś zabudowania, jakieś lampiony, lampiony, o tu by się przydał taki lampion. No i powoli takie miasteczko, dzięki temu możemy pobudować. Więc tak jak powiedziałem, jest to taka gra typowo relaksacyjna, troszkę jak puzzle, ale na troszkę mniej niż puzzle, bo tutaj w sumie nie mamy żadnych zagadek, tylko po prostu stawiamy sobie budynki tak jak uznamy według własnego, e, własnej wizji, własnego pomysłu, albo tak jak ja teraz, czyli po prostu klikam i coś próbuję tego ułożyć. Zobaczymy. Natomiast zapowiada się naprawdę przyjemnie, typowo relaksacyjne, wracacie po ciężkim dniu, nie chcecie nic ciężkiego odpalać, chcecie po prostu sobie coś poklikać, coś w stylu ty przysłowiowego pasjansa, który zdecydowanie jest najbardziej popularnym tytułem. Jakby nie było, tylko nikt o tym głośno nie mówi, że pasjans ma najwięcej y, osób aktywnie grających, zwłaszcza w biurach na przykład. <laughs> No ale właśnie tutaj, jeżeli chcemy z się wyłączyć na chwilę myślenie, po prostu sobie poklikać, to możemy jak najbardziej tego korzystać. O, i taką ścieżkę tutaj zrobimy, aleję. Jest tutaj taki troszkę jak park może. Teraz tutaj postawmy takie miasto. O, tu już wiem, co zrobimy. Ale brakuje mi troszkę. Tu mi zabudowań brakuje. O, tego właśnie. Tu chciałem zrobić jakieś stragany. Tutaj jest dalej wieżyczki. Tak zrobimy.
I no i powoli, powoli faktycznie to rośnie w, nam w oczach. Widzicie tutaj jeszcze, o, damy jeszcze taką wieżyczkę na środku. Takie coś, takie coś. Tutaj zabudujemy dalej. No i tu drzewka i elegancko. Tu zabudujmy. Tu zabudujmy. Tak, a jakbym teraz tutaj domki na razie stawiał, tutaj leci. O, tutaj mogę teraz to wykorzystać. Tutaj placyk. E, lampy tutaj mogą być. O, i tego mi brakowało w tym miejscu. Samo tutaj. Pusty placyk. I tak jeszcze coś tu. I tu lampy. Kurczę, szkoda, że... A dobra, trudno. Postawiłem w taki sposób, niech to będzie. I teraz przeklikam tą stronę. Na zasadzie, co mi poda. Zobaczymy, co wyjdzie. Co świat, jaki świat się nam wygeneruje. Tak samo z tej strony zrobimy. Zobaczymy, jak, jakiej randomizacja jest. Jak ten świat powstanie. No powiem wam, miasteczko. Miasteczko nam ładne powstało z tej strony. Ładny rynek się zrobił. Dobrze. A teraz zrobimy inną techniką. Oj proszę, jaki ładny skwerek się zrobił. Można? Można. Tutaj jeszcze troszkę tak pójdziemy. Oj, naprawdę, i zobaczcie, że to miasteczko naprawdę ładnie nam teraz żyje. Naprawdę już widać, ja już bym na przykład stwierdził, że tutaj kamienica taka, siaka. Troszkę może pod Kraków to podciągnąć, albo pod inną miasteczko średniowieczne, gdzie są właśnie takie typowe baszty. I zobaczymy, co teraz tutaj wygenerujemy. Czy gdzieś nam coś brakuje? Chyba tak. Nie wiem gdzie. Z tej strony. Nie mam tutaj niczego przybliżenia, przesunięcia, no nie. Mogę obracać lewo, prawo. No najgorzej, no najgorzej. Prawie zbudowałem. No i co? I figej, teraz nie mogę dokończyć zabudowy. No ale ładnie nam powstała struktura, naprawdę ładnie to poszło. Może gdzieś tutaj coś przegapiłem. Ale mamy miasteczko, jak widzicie, eleganckie, postawione. No i dobra, tak wygląda ten świat. I teraz tak, przejdźmy do medium, ale ten medium robimy czysto na zasadzie klikania.
Zobaczymy, jak ten świat tutaj się nam wygeneruje. I proszę, jak ładnie. Ładne, naprawdę ładne. Typowe takie miasteczka malutkie możemy sobie stworzyć, jakby ktoś chciał właśnie skorzystać z takich modeli. No macie ku temu możliwość. I jeszcze na ostatek wybierzemy wersję large. Jaki wieżowiec tu się wygenerował. Intrygujące. O to nie, dobra, w sumie może być. Tu znowu taki, o to postawimy koło siebie. I zrobimy znowu w stylu, łączymy tak. Tu są trzy. O, to będzie fajnie wyglądać. Robimy to tam. Szkoda, że nie ma możliwości wyboru ewentualnie budynków, jakie chcemy w danym momencie postawić, bo moglibyśmy wtedy coś bardziej zaprezentować. Byłoby bardziej chyba dostępny dla nas. Stawimy to tu. O, co ciekawe, tutaj połączyliśmy daszki. Nawet nie wiedziałem, że się tak da. No teraz tu połączymy. No prawie połączyliśmy, prawie. Dobra, a teraz pójdziemy tutaj standardową ścieżką. I tu się nawet to zapowiada zacnie. Tutaj postawimy. Tutaj wszystko, tu wszystko. No i takie tureckie miasteczko, się można było powiedzieć. Troszkę takie klimaty właśnie jak Azji, bo te dachy takie dosyć płaskie. I proszę, jaka ładna struktura. No nie powiem, zapowiada się ten tytuł interesujący. The Block, przypominam wam, wersja demo, jeżeli ktoś by był zainteresowany, jest dostępna wersja demo, pewnie mega, jakaś jedna plansza czy coś, a pełna wersja kosztuje nas, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli dobrze tutaj widzę na Steamie, wersja pełna takiej mikrogierki, najmniejszego symulatora budowania Kosztuje nas jedenaście złotych. Więc jeżeli wam się spodobało, serdecznie was zapraszam na Steama. Zajrzyjcie, zakupcie i naprawdę ocencie sami, bo Steam mówi, że siedemdziesiąt pięć procent osób podoba się ten tytuł. Mi się też podoba, mi też sprawił on miło i trochę ta-, takiego właśnie miłego relaksu, mi-, umilenia dzisiejszego dnia. Jeżeli natomiast ten odcinek wam się podobał, pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!